Wędkarza.
Siemano wędkarskie świry. Nagły atak zimy dwudziestego listopada pokrzyżował mi dość mocno wędkarskie plany. Miałem jeszcze na żwirowni ze szczupakiem sobie popływać bellyboatem, taki był przynajmniej plan. A tu chuj, żwirownia zamarzła i trzeba sobie inaczej radzić. Kurwa, w ujemnych temperaturach wyjście jest jedno. Plecionka, kurwa, musi zostać zastąpiona przez żyłkę. Więc się męczę dzisiaj niemożebnie. No i ponieważ cały plan poszedł się pierdolić, to zamiast tradycyjnie na blachy, woblery, tego typu rzeczy łowię na gumy. Większe, mniejsze. To, czego kurwa najbardziej nie lubię, żyłka i gumy. No i kurwa trafiłem dwa okonki i dwa leszcze za kapotek. Ja pierdolę. Trochę dobrze, trochę źle. Coś się zadziało, ale zupełnie nie to, co miało się zadziać. E, może tu jeszcze zostanę za sandaczem chwilkę, ale na żyłce super plan, na którą nie umiem łowić i sandaczy nie umiem łowić i umiem ich, nie umiem ich zaciąć na plecionce, a mam je zaciąć na żyłce. Zajebiście w chuj. No ale może się jeszcze uda. Siedzi okonek, kurwa jest. Proszę, już myślałem, że dzisiaj nic nie trafię. A jednak maluszek. Pukały, pukały i się dopukały. Ten co? Podhaczony? No to wychodzi. Łop. Chyba trafiłem tam w jakieś stado faktycznie. Takich szkrabów. Może chociaż okonków się nałowię. Malutkich. Żyłka i guma, kurwa, co za dzień. O, siedzi. Siedzi. Taki kurwa w miarę chyba okoń. Albo i szczupak nawet. Jeszcze nie wiem co. Za dupę. Kapociak, ja pierdolę. Bez kitu kapota. Się tylko nie wjebać do wody. A, w pizdu. No trudno. No zajebiście, kurwa. Dwa małe okonki i kapota. Spierdalaj.
Up. Kapociak, kurwa. Tego mi tam pukało. Po grzbietach. Żyłka i guma. Nie pierdol, że następny kapociak. Bo jedne. Poważnie, kurwa. Drugi. Nie, stąd to trzeba spierdalać, bo przecież to jest bez sensu. <clears throat> Ale kurwa trafiłem. Miejscówę. Eee, tak się bawić nie będziemy. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Kurwa. Drugi. Kapociakami to nie, no bez jaj. Kurwa, drugi kapociak dzisiaj. Już nie będę się tu bawił. Kapociarstwo do chuja. Czy będę? Jakbym był, kurwa, szarpakowcem typowym, a może zostanę, co? Ja pierdolę. Walę jeszcze za kapotę, kurwa. Stąd też już wiem, dlaczego jest tutaj obręb ochronny. Od grudnia. Pójdź. Trafię trzeciego za dupę, to spierdalam. Oczywiście sandaczy chuj będzie, bo już mi się kurwa nie chce na nie czekać. Zresztą i tak nie umiem ich łowić, to po co? Na żyłkę, kurwa. Okonie gdzieś odpłynęły, zresztą były tylko przez chwilę. Dwie sztuki okonków. Parę rzutów poza kamerą i spierdalam dość. Zimno jak chuj.